Dzień dobry, witam serdecznie. Dzisiaj będziemy zajmowali się kolejny raz Mistrzem i Małgorzatą i teraz już będziemy przyglądali się o wiele dokładniej temu, co znajduje się wewnątrz powieści. Zacznę może od charakterystyki tej Moskwy lat 30. XX wieku, Moskwy, o której wiemy, że jest stolicą państwa totalitarnego, Związku Radzieckiego. Państwo totalitarne charakteryzuje się tym, że chce mieć 100-procentowy, a nawet i 110% wpływ i kontrolę nad obywatelem, także nie pozostawia obywatelom żadnego, nawet najmniejszego marginesu wolności, który mógłby być wypełniony przez pojedynczego człowieka jakimiś tam jego marzeniami, życiem wewnętrznym, być może uczuciami. Nie, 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 nie. Tutaj nie ma takiej możliwości. Państwo totalitarne rości sobie prawo do każdej, nawet najmniejszej przestrzeni, którą człowiek zajmuje swoją aktywnością, albo fizyczną, albo umysłową, albo duchową. No dobrze, w państwie totalitarnym człowiek jest na usługach władzy. To znaczy władza ma możliwość żądać od obywatela totalnego posłuszeństwa, żądać od obywatela podporządkowywaniu się wszelkiego rodzaju zarządzeniom, normom, zakazom, nakazom. Co więcej, w państwie totalitarnym wzorcową postawą jest takie uprzedzanie tego, co władza może sobie pomyśleć albo zaproponować, albo zażądać od obywateli. Stąd też kwitnie w państwie totalitarnym strach przed władzą, kwitnie donosicielstwo, ludzie boją się publicznie zabierać głos w sprawie tego, co im nie odpowiada, a głośno wyrażają poparcie dla sił, które są w stanie zmienić na lepsze albo na gorsze ich życie. Ludzie współpracują z władzą, godzą się na konformizm, zrzekają się swojej wolności, donoszą, ponieważ za donosicielstwo jest oczywiście odpowiednia gratyfikacja. A jak to wygląda w Moskwie? No to w Moskwie mamy kwitnący totalitaryzm, a więc tak, państwo kontroluje całkowicie życie obywateli. Przykładem tego są w Mistrzu i Małgorzacie chociażby publiczne piętnowania ludzi niezależnych, którzy ośmielają się zabierać głos w jakichś tam sprawach, które władza zupełnie inaczej widzi. Dąży się do stworzenia społeczeństwa ludzi uległych, podporządkowanych, zastraszonych, ludzi, którzy Kiwają głową za każdym razem, kiedy władza tego wymaga. Poza tym takie banały wydawać by się mogło, jak posiadanie zachodniej waluty, również jest niemile widziane przez władzę i ci bohaterowie Mistrza i Małgorzaty, którzy taką walutę mają nieszczęście posiadać, no kończą bardzo źle. Dalej, w każdym państwie totalitarnym mamy nieprawdopodobnie rozbudowaną administrację, biurokrację, urzędy, mniejsze, większe biura rozrastają się jak grzyby po deszczu. No i oczywiście im więcej urzędów, im więcej biur, im więcej urzędników, im więcej różnych szczebli na tej hierarchii urzędniczej, tym szybciej kwitnie łapówkarstwo, ponieważ w tym systemie można za łapówki wszystko praktycznie osiągnąć, co jest do dyspozycji obywatela, oraz, albo przynajmniej szybciej można do tego, na to się załapać, oraz kwitnie karierowiczostwo. A karierowiczostwo to jest właśnie dążenie do osiągnięcia jak najwyższych stopni w hierarchii społecznej. To jest bieganie po trupach, tak? To jest donoszenie, to jest płaszczenie się przed przełożonymi, to jest wyrażanie poparcia dla tych, którzy mają możliwość awansowania nas chociażby o ten jeden szczebelek wyżej. No i oczywiście w państwie totalitarnym, no to widzimy w Moskwie u Bułhakowa, panuje cenzura. Na przykład mamy całkowite podporządkowanie literatury, sztuki, kultury, polityce państwa. Tylko ci pisarze, którzy działają zgodnie z tym, czego oczekuje od twórców państwo, mają szansę na publikację swoich dzieł. Jeżeli jakiekolwiek dzieło będzie nieprawomyślne, jeżeli jakiekolwiek dzieło będzie nieukierunkowane na wzmacnianie władzy albo na pokazywanie dobrodziejstw życia w tym państwie, no to to dzieło zostanie ocenzurowane albo zupełnie zostanie odesłane autorowi i ten autor nie będzie miał nigdy więcej szansy na to, żeby gdziekolwiek publikować. Taki los spotkał przecież jednego z bohaterów Mistrza i Małgorzaty. Dalej, przywileje, to jest w każdym państwie, w państwie totalitarnym, przywileje, które spadają na ludzi kultury, mają pokazać, że warto tworzyć dla dobra państwa. Tworzy się dla ludzi związanych z kulturą, ze sztuką, z filmem też, znaczy w Mistrzu Małgorzacie tego nie ma, ale to w każdym państwie totalitarnym się takie coś jest w stanie znaleźć, objawić. Wszyscy ci, którzy tworzą dla, no, ku chwale państwa i ku chwale wodza, są w stanie czerpać profity Z racji tego, że są na usługach władzy. Mamy rozbudowany aparat polityczny, przepraszam, nie polityczny, policyjny, aparat kontroli, aparat bezpieczeństwa, który to służy do tego, żeby wyłapywać bardzo szybko te jednostki, które mogą wyrazić głośno swoje niezadowolenie, a to niezadowolenie rozleje się na całe społeczeństwo, więc wszyscy ci, którzy chociażby mrukną coś pod nosem niewłaściwego pod adresem władzy albo porządków, które panują w danym państwie, są natychmiast karani, wyłapywani, bardzo często czeka ich odsiadka albo w więzieniu, albo w tak zwanej psychuszce. Psychuszka to jest kolokwialne określenie szpitala dla osób chorych psychicznie, a w tego typu szpitalach bardzo często odsiadywali, no, nazwijmy to wyroki, różnego rodzaju opozycjoniści, którzy mieli odwagę, śmiałość, czelność, a może nawet bezczelność i krytykowali władzę. No i oczywiście w państwie totalitarnym władza totalitarna nie może mieć swojego żadnego konkurenta, a więc nawet bóstwo, sakrum, tak, musi zostać wyrzucone z tego państwa, w którym będzie panował programowy ateizm. Czyli mamy do czynienia z państwem, które jest w 100% zlaicyzowane, jest to państwo bezwyznaniowe, nie wolno wierzyć oficjalnie w cokolwiek, co by miało charakter związany z jakąkolwiek religią. Tak? No i teraz popatrzmy sobie na bohaterów, którzy są tutaj uwikłani w ten totalitaryzm. Bardzo możliwe, że doskonale sobie w nim uwili gniazdko. No to po pierwsze, redaktor Michał Berlioz. No, on stoi na czele Masolitu, czyli to jest człowiek, który bardzo mocno związany jest z uprawianiem literatury. To jest ateista, to jeszcze nawet bym powiedział taki betonowy, żelbetonowy ateista, człowiek zakłamany, człowiek, który ingeruje w twórczość innych, podejmuje decyzje o tym, co mogą opublikować, a czego nie wolno na pewno napisać. Jest to człowiek, który jest człowiekiem tego systemu, stoi na straży tego, żeby w kulturze nie pojawiły się żadne hasła nawołujące do jakiejś reformy albo podważające to, czego chce od obywateli państwo. Dalej, będziemy mieli dyrektora teatru Varieté, niejakiego Stiopę Lidochiejewa. No to jest człowiek, który jest takim klasycznym przypadkiem łapówkarza. Nadużywa alkoholu. W państwie totalitarnym jest to bardzo popularny środek albo bardzo popularny sposób, żeby zagłuszyć jakoś być może wyrzuty sumienia związane z tym, że żyje się w sposób No, niekoniecznie czysty moralnie. Więc tak, nadużywa alkoholu, wykorzystuje swoje stanowisko do swoich własnych, bardzo chyba niskich celów, kieruje się niskimi pobudkami. Jest to człowiek zepsuty, cyniczny, ktoś, kto wykorzystuje swoją pozycję po to, żeby ustawić się w życiu. Popatrzmy sobie jeszcze na kolejnego bohatera, który doskonale sobie radzi w tym systemie totalitarnym. Niech będzie to prezes spółdzielni mieszkaniowej, niejaki Nikanor Iwanowicz Bosy. Załatwia mieszkania i meldunki za łapówki. Mieszkanie jest towarem deficytowym w każdym społeczeństwie totalitarnym. W każdym społeczeństwie totalitarnym, gdzie gospodarka, no przecież gospodarka wytwarza mieszkania, takim skrótem się posłużę, to w państwie totalitarnym gospodarka jest gospodarką nieudolną, niewydolną. Mieszkania są towarem deficytowym i ci, którzy mają dostęp do tej puli mieszkań i są w stanie te mieszkania rozdzielać pomiędzy teoretycznie najbardziej potrzebujących, bardzo często korzystają ze swojej pozycji i przy pomocy wyciągania rąk po łapówki są w stanie te mieszkania dawać tym, którzy są bogaci albo mają dostęp do jakichś korzyści, a sam ten prezes spółdzielni będzie z tego czerpał również jakieś korzyści. Gdyby tak pomyśleć o całości społeczeństwa ukazanego w Mistrzu i Małgorzacie, całości tych zwykłych mieszkańców Moskwy i gdyby stworzyć taki jakiś uogólniający obraz, no to przede wszystkim będziemy mieli zbieraninę ludzi miałkich, płytkich, ludzi głupich, ludzi, którzy są kłamliwi, obłudni, są hipokrytami, podlizują się swoim przełożonym, są chciwi, są skłonni do tego, żeby niszczyć innych ludzi po to, żeby sobie samemu jakoś byt poprawić. Sposób, w jaki Bułhakow prezentuje nam tę rzeczywistość, z jednej strony jest realistyczny. No ja sobie wyobrażam, że faktycznie tak mogła wyglądać typowa rzeczywistość lat 30. w Związku Radzieckim. Mamy Moskwę, a więc jednak miasto jako tako ucywilizowane. To nie jest jakieś, przepraszam za wyrażenie, zadupie Związku Radzieckiego. To jest duże, no, mniej więcej nowoczesne miasto i w tym mniej więcej nowoczesnym mieście żyją ludzie, którzy całkowicie godzą się ze swoim miejscem, godzą się z rolami niewolników i próbują sobie zorganizować życie w tym państwie, które wymusza na nich totalne posłuszeństwo. Bardzo często Bułhakow posługuje się groteską po to, żeby obnażyć to zło, jakie kryje się w ludziach skażonych totalitaryzmem. I ta groteska objawia się wiele razy. No chociażby gdy sobie pomyślimy o tym, co stało się na seansie czarnej magii, gdy na pozór pod sufitu spadały szeleszczące banknoty, ale potem okazywały się czymś zupełnie innym. Tak, na seansie czarnej magii również ludziom znikały ubrania, więc są tutaj te elementy groteskowe. Wydaje się, że Bułhakow stara się powiedzieć nam coś takiego. Nie da się walczyć z tym systemem. Pojedynczy człowiek nie da rady. Nie ma możliwości, żeby obalić ten system w takim wymiarze, w jakim on teraz istnieje i z takim społeczeństwem, które mamy do dyspozycji. Tego się nie da zrobić. Być może można ten system tylko i wyłącznie delikatnie rozszczelnić, a już na pewno wyśmiać. No i to się Bułhakowowi udaje, ten obraz realistyczny Warszawy, przepraszam, Moskwy lat 30. XX wieku jest z jednej strony straszny, przerażający, czarny, mroczny, nie chcielibyśmy żyć w takiej rzeczywistości, a z drugiej strony mamy tę rzeczywistość rozsadzaną, rozszczelnianą, taką ponakuwaną przez szpileczki, które wbija w to społeczeństwo totalitarne Woland i jego świta, ale o nich już w następnym odcinku. Trzymajcie się, pozdrawiam.